W pomyśle na ten film.
Czyli to był punkt wyjścia, a jeśli chodzi właśnie o samą formę tego filmu, jednak tutaj bardzo mocno idziesz w stronę gatunku, idziemy w stronę kina noir. To jest takie kino, które gdzieś cię pasjonuje, przyciąga, bo to jednak nie jest kino, które w Polsce często spotykamy.
No, jak kino noir rzeczywiście mogę powiedzieć, bardzo lubię i zawsze w takim kinie się obracałem, od dziecka właściwie. To znaczy ja pamiętam, że mój tata mi tam dużo pokazywał filmów i, i wiele z nich było dokładnie w estetyce kina noir, czy francuskiego i tak. Melville'a bardzo lubię oczywiście też. Kino noir to jest tam oczywiście i, i Chandler, i Polański w Chinatown. Chodzi, w kinie noir rzeczywiście zawsze mnie fascynuje to, że jednak jest to dość pesymistyczne kino. Założenie kina noir jakby jest takie, patrząc jeśli chodzi o historię kina, skąd się wzięło takie kino, jakie emocje wyrażało. No jest to kino dość pesymistyczne, nastawione na pewne emocje, które i, i, i też pewne sprawy, których się nie da przepracować. Ja w ogóle mam takie, są właściwie dwie szkoły myślenia o bohaterze w, w, w kinie. Znaczy jedna szkoła jest taka, że bohater w ciągu filmu uczy się czegoś i wyzwala, czyli powiedzmy tak jak Scrooge w opowieści wigilijnej. I to jest taki bardziej hollywoodzki motyw, prawda, że bohater z punktu A do punktu B przychodzi, rozumie coś, wyzwala się i tak dalej. Ale jest też drugi nurt, który mówi, że pewne rzeczy się nie da zmienić. Bohater może ewentualnie zmienić swoje nastawienie do rzeczywistości, ale nie może tej rzeczywistości zmienić. I to jest takie założenie kina noir. I rzeczywiście mogę powiedzieć, że jest mi o tyle to bliskie. Tutaj to no, podwójnie zagrało. Myślę, że gdybym miał inny temat, pewnie bym inaczej od innej strony podszedł, bo też bardzo lubię komedię i bardzo lubię musicale. <laughs> Natomiast w tym wypadku rzeczywiście chodziło mi o postać um, faceta w średnim wieku, który jest przy okazji gejem. Natomiast ja też tego nie nazywam tego filmu kinem gejowskim, bo po prostu jest to pewna okoliczność, która jest potrzebna do wywołania pewnych emocji. Dla mnie to też jest po prostu film o, nie, o niemożności wyrażenia emocji. Także w, w tym wypadku akurat mamy do czynienia z facetem w średnim wieku, który jest pozamykany, poblokowany. Oczywiście w Polsce, pewnie w Anglii taki film był zupełnie inaczej działał, bo mężczyzna w wieku tego bohatera nie miałby problemu z, z tą, być może, ale nawet pracując w policji podejrzewam, że już to tabu padło. Natomiast kino noir w tym wypadku było formą, która odpowiadała treści.
Seksualność bohatera też wydaje mi się okolicznością, która sprzyja pewnemu takiemu leitmotywowi w tym filmie, czyli właśnie takiej podwójności, podwójnych tożsamości, podwójnej gry, nieodsłaniania się. A tak jak mówisz, no tutaj bohater skrywa tajemnicę swojej seksualności, ale z drugiej strony przecież, bo policjant grany przez Bartka Kotschedoffa też udaje. W tym dialogu z Bartkiem Topiem w Zdarzenie widzimy, że on próbuje kogoś grać, prawda? Być kogoś, kim niekoniecznie jest.
Tak, to ba- bardziej niż temat homoseksualności głównego bohatera, tematem tak naprawdę tutaj moim zdaniem są maski. Jest to jakby są też role społeczne. To taki temat, który faktycznie też zawsze mnie interesuje w różnych jakby formach, jakoś staram się go ująć, ale rzeczywiście to, w co grają ludzie, tutaj bardziej padło na mężczyzn, jako że mężczyźni siłą rzeczy są Tak mi się wydaje, mocno zaplątani, zwłaszcza w tym momencie, w te wszystkie maski. Mężczyźni sami przed sobą potwornie udają, znaczy nawzajem w, w, i, i, i tak dalej. Więc te maski e, mężczyźniane, że tak powiem, są okrutne, straszliwe, zniewalające i tak dalej. Ale w ogóle też społecznie, przecież, drodzy Państwo, no bo ja, ja, ja tak przez cały czas w ogóle o tym, o tym filmie myślałem i w ogóle tak staram się myśleć, czasami to wychodzi lepiej, czasami gorzej, ale na przykład proszę zobaczyć, że w otwarciu um, tego filmu jest na plaży, tak, znaczy nad morzem w porcie jest pomnik. To jest oczywiście pomnik warszawski, który jest zmontowany z morzem, bo w moim filmie <laughs> Warszawa jest nad morzem, w każdym razie taką tworzymy rzeczywistość. Natomiast no, jest po prostu to kamienny człowiek, który po prostu się wyrywa, ale bez ruchu. No. I jakby ja takie, takie naprawdę rzeczy, w pewnym sensie dla mnie jest to też ten bohater główny, który po prostu jest później na plaży, on będzie też wyrzucał ten telefon, będzie skamieniały, nie jest w stanie z tego wyjść. Do klubu gejowskiego przenosimy się poprzez postać drag queen. Czyli znowu mediacyjna postać. Mężczyzna przebrany za kobietę, no ale tak naprawdę za kobietę w takiej bardzo mocno, mocnej formie. To nie jest, on nie ma udawać kobiety, on ma pewien, pewną maskę założyć, ta maska ma być widoczna. Bardzo wielu ludzi myśli, kiedy jest to przejście, że to ten młody w, w wannie jest tym drag queenem, jest to jak najbardziej świadomy zabieg. Znaczy po prostu takie wszystkie próby, żeby wybić widza z, z, z tego, co widzi, z takiej świadomości tego, co widzi. I tych masek tam przez to jest kilka. Bartek Koczedow oczywiście też gra. Myśmy tak rozmawiali z Bartkiem, budowaliśmy tą postać na użytek nawet tego, tego, tej roli. Wymyśliliśmy sobie, że być może tam jest ewidentnie jakaś homofobia, która wynika z jakichś jego własnych lęków. To jest oczywiście poza fabułą, natomiast no, z aktorem też się pracuje bardzo mocno poza, jakby kadrowo. To jest bardzo ważne, że nam pokazuje dwadzieścia procent, bo tyle jest na ekranie dany aktor drugoplanowy czy trzecio tym bardziej. To jest bardzo ważne, żeby on też miał pewną, pewne szersze spektrum. Także oni między sobą grają, tam jest też przecież ten aspekt klasowy, bo Bartek Topa wyrzuca Koczedowowi, że on jest w ogóle z jakiegoś małego miasteczka i więc możemy sobie wyobrazić tylko, że życie tego prokuratora czy Bartka Koczedowa to jest ciągłe udawanie kogoś innego, czy udawanie w dużym mieście kogoś innego, mimo że pochodzi z, z, z jakiejś prowincji, no, która jak wiadomo jest w głowie, no bo to jest ten kompleks. Także ten motyw masek rzeczywiście jest też takim chyba głównym motywem, bym, bym powiedział. No zresztą matka na końcu też przecież tak naprawdę to jest jakaś postać mocno odklejona i też nie do końca wiemy, w co ona gra.
Też nawet ten Xanax, który gdzieś ją blokuje przed prawdziwymi emocjami, prawda?
Tak, tak, dokładnie, tak, tak, tak.
To kolejna maska.
Ona, ona też jest w pewnym sensie irracjonalna, no, znaczy jak myśmy to z Agnieszką Glińską jakby tą postać budowali, nie? I, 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 i wymyśliliśmy właśnie, że tamta postać matki, ona w ogóle jest jakaś już tak dziwna. Zresztą ona jest zapowiedziana przecież przez, przez piosenkę Villas.
E, gdzieś tam, no, czyli podprogowo. Ale tak, ona na końcu jest taką po prostu, myśmy jakoś tak nawet wymyślili z Agnieszką jakieś takie dobre określenie, ponieważ tam w ogóle wszystko wokół morza i wody się kręci, to wymyśliliśmy jakąś taką smutną meluzynę, takie, jakąś taką postać, takie określenie po prostu, które nam dużo dało z Agnieszką i, i jakby w tą stronę szliśmy. I że ona rzeczywiście jest taka irracjonalna trochę, nie do końca łapie, jest jakby ogłupiała przez ten Xanax, ale też na końcu nie chce się obudzić, tak powiem, wyrzuca tego głównego bohatera.
Antonio, skąd wziął się pomysł, żeby przenieść Warszawę nad morze?
Um, to właściwie ten pomysł wyszedł wyłącznie z fantazji na początku, bo po pierwsze jest, mój tata jest, jestem, urodziłem się w Polsce, ale mój tata jest z Chile. Chile, jak państwo pewnie pamiętacie, jest właściwie jednym długim wybrzeżem. To jest po prostu pół kontynentu, ale właściwie to jest, jest to plaża duża, długa. Więc też jakby morze, ocean właściwie spokojny jest po prostu bardzo obecny w ogóle w, w, jakby w pewnej kulturze chilijskiej. Czy w muzyce, czy w filmach. To jest jakby oczywistość, nie? Że właściwie czy to jest północ, czy południe, morze zawsze jest tam na, na zachodzie. Więc to raz, dwa, morze zawsze mnie po prostu poruszało i porusza. To po prostu jakoś tak działa. Trzy, metaforycznie morze yy, tutaj w ogóle bardzo pasowało. Bo w ogóle woda to jest też to jest temat emocji. W tym filmie, proszę zwrócić uwagę, jest przez cały czas <laughs> przeprowadzony motyw wody bardzo konsekwentnie, bo tak się staraliśmy, czyli zaczyna się jednak od wody w myjni, wody brudnej, ale też przede wszystkim wody, która nie dotyka bohatera. To znaczy po prostu spływa po szybie, on jest w środku suchy. Ta woda jest wyłącznie jakby za jakąś ścianą, za jakąś szybą. W wodzie oczywiście jest trup, tam pojawia się deszcz i tak dalej. Na końcu bohater dochodzi do morza. Wobec czego wiedziałem, że bohater musi do tego morza dojść. Ale jednocześnie też chciałem zbudować taki właśnie neonoirowy klimat, trochę jak z filmu właśnie Melville'a, nad morzem, gdzieś tam jakieś miasto. Bardzo chciałem, żeby to nie była Gdynia czy Gdańsk, czyli jakby ograne miasto, które są, mają swój charakter portowy, tylko jednak, żeby to połączyć z dużym, socjalistycznym miastem, bo i Pałac Kultury ma znaczenie jako znak, ale też bohater mieszka na M D M-ie, czyli właśnie zbudowany w latach pięćdziesiątych. Tam są takie właśnie też figury, rzeźby, wprowadzają do jednej z sekwencji tej rzeźby. Oczywiście jest też postać takiego jakiegoś górnika czy hutnika, takiego super męskiego, z szerokim torsem i tak dalej. Jest też postać kobiety z, matką, z, z dzieckiem małym. Więc jakby tak szukaliśmy też tego typu dróg. Natomiast chodziło jakby o to, że pomysł się wziął stąd. No i oczywiście potem było pierwsze pytanie, no tak, ale przecież Warszawa nie jest nad morzem. I odpowiedź w tym momencie jest taka, że jesteśmy w filmie i możemy zrobić absolutnie wszystko. I w pewnym momencie, jak już to pomyślałem, to uznałem, idę to, jak w, w studio Munka rozmawialiśmy z, z komisją, która zadała mi podobne pytanie, no ale panie Antku, no taka, czy pan w ogóle ma to sens? To bardzo tego mocno broniłem. Właśnie z mocą, z przekonaniem, że naprawdę film jest zbyt ważną i fajną sprawą, żeby się ograniczać realizmem, tak myślę.
Antonio, na koniec, zanim oddam Jankowi głos, powiedz proszę jeszcze, jak udało ci się pozyskać Bartka Topę do głównej roli w tym filmie. To jest aktor o chyba wyjątkowo zajętym kalendarzu i wypełnionym, więc ciężko było?
No, bez wątpienia było ciężko i na pewno jest jednym z najbardziej zajętych aktorów. Nie było ciężko, że tak powiem, merytorycznie, ponieważ wszyscy ci, albo większość tych naprawdę wspaniałych aktorów, cechą, która tych aktorów wielkich, którzy mają sukces i naprawdę są wybitni, wyróżnia po prostu pewna pokora i pewna ciekawość współpracy. Warunkiem po prostu jest też, żeby druga strona zaproponowała coś ciekawego, co ich zainteresuje. I oni naprawdę są, to są przesympatyczni ludzie, już to ze szkoły mam takie doświadczenia z aktorami naprawdę wspaniałymi, którzy jeśli mają czas, a są bardzo zajęci, to są w stanie w tą współpracę wejść. Bartek właściwie od razu przeczytał scenariusz i był bardzo zainteresowany. Zresztą Bartka też dość bawiło to, że gramy jednak z jego emploi, bo ma to mocne emploi, też policyjne zresztą, bo przecież grał u Smażola, grał policjanta w drogówce, ale też w jakiś serial. No generalnie też gra takich macho facetów, także jego to bardzo bawiło, że tutaj może zagrać trochę wbrew. Podobał mu się tekst. No natomiast powiedział, że mogę, mogę bardzo chętnie, ale tak za pół roku najwcześniej, właściwie prawie rok się zszedł. Także jeśli chodzi o zajętości, jak najbardziej czekaliśmy, ale to był taka, taki moment, kiedy ta decyzja, kiedy ja już wiedziałem, że on ma zagrać i nikt inny. Czasami tak jest, że trzeba zrezygnować z aktora z powodu zajętości. No to jest trudna sprawa. Natomiast w tym wypadku raz, że wiedziałem, że mamy Bartka, dwa, że to główna postać, że musimy poczekać, wszystko trzeba podporządkować jemu. Pierwotnie w ogóle dużo wcześniej inny aktor miał to grać, on z jakichś tam powodów nie mógł zagrać, dlatego zawsze powtarzam, że trzeba wierzyć w los reżysera. To znaczy coś takiego się w pewnym momencie wydarza i trzeba zaufać, że to się nie dzieje bez powodu i Bartek się wtedy jakoś tam pojawił u nas w głowie. Natomiast zajęty był bardzo. Myśmy, słuchajcie, myśmy te wszystkie zdjęcia w mieszkaniu kręcili nocą zawsze od, od jedenastej czy dwunastej w nocy do dwunastej w południe, bo nie tylko wtedy dało się Bartka wyciągnąć. I Bartek, słuchajcie, on grał na przykład serial jakiś albo film, jeszcze wieczorem grywał w teatrze, po czym przyjeżdżał na plan w nocy. I graliśmy tam, i powiedzmy to śniadanie było czwartej nad ranem, <laughs> ta tak zwana przerwa, obiad, znaczy obiadowa przerwa. Bartek po prostu szedł profesjonalnie w kimę na, na godzinę, po prostu od, odłączał się, nie było go godzinę, spał, wracał do sił, budził się i dalej grał. Poza tym muszę powiedzieć, że był niesamowicie przygotowany. Ja te teksty moje, yy, czy dialogi, przykładam do nich bardzo dużą wagę i nawet wczoraj rozmawiałem z, z panem Mastalerzem o tym, że młodzi aktorzy często nie rozumieją, że muszą się nauczyć tekstu na blachę. Utyskiwaliśmy <laughs> właśnie na ten temat, bo on też ma do, doświadczenia pedagogiczne z kolei swoje.
I właśnie, i Bartek Topa, tak bardzo zajęty, no myślę, że nie wnikam, ale kokosów naprawdę nie zarobił w, w, w studio Munka, to nie o to chodziło, to nie było jego motywacją. Był naprawdę przygotowany niezwykle. Ja te dialogi naprawdę poświęcam bardzo dużo czasu tym dialogom, poprawiam, czasami nawet w lustrze gram te dialogi, nieważne czy kobiet, czy mężczyzn, czy starych, czy młodych, sprawdzam, czy szyk zdań jest dobry. Szukam tej melodii, bo wiem, że dla aktora to jest w ogóle bardzo ważna rzecz, żeby on miał też w ustach pewien, już pewne emocje, pewne intencje i tak dalej. Bardzo na to zwracam uwagę. I daje z siebie wszystko. Warunek jest taki, że aktor się musi nauczyć tego. Ale Bartek Topa naprawdę był niesamowite. O piątej nad ranem obudzony po, po godzinnej drzemce. Mówił co do, naprawdę co do zaimka. Miał to wyuczone perfekcyjnie. I to jest, i to jest zawodowstwo, to jest profesjonalizm. Nie tylko chodzi o nauczenie, ale też o po prostu szacunek. No bo my na planie tam było właściwie głównie masa młodych aktorów. No Daniel Namiotko to właściwie był tuż po szkole debiutant. Studio Munka, dość skromna produkcja, także Bartek, taka, topa, taka gwiazda jak Bartek Topa właściwie mógł do tego podejść jednak mocno z dystansem, absolutnie nic takiego nie miało miejsca. Fenomenalnie przygotowany, naprawdę partner, wspaniały, wspaniały aktor.
No i na ekranie błyszczy. Super, Antek, bardzo ci dziękujemy. Janek, jak wyglądało w twoim przypadku dojście do tego dokumentu? Jak znalazłeś swoich bohaterów? Jak wpadłeś na Dekorę?
No tak naprawdę z Dekorą ja jestem związany już od kilku ładnych lat. Najpierw tam moja siostra uczęszczała sama na naukę rysunku, a potem jakoś tak się złożyło, że ja tam trafiłem właśnie do Kuby. Jakby i przy okazji tak naprawdę któregoś razu tak wyszedł ten temat, że właśnie kamienica, w której się mieści całe atelier, będzie niedługo burzona, a tak naprawdę cała pandemia, całe to wszystkie jakby takie kwestie finansowe, tak naprawdę to wszystko przyspieszyło po prostu ten proces. No i pewnego dnia po prostu się okazało, że tak naprawdę jakby ja miałem w głowie powiedzmy ten pomysł. On tam też zresztą padł któregoś razu właśnie, jak sobie tam siedzieliśmy, rozmawialiśmy taką większą grupą. Natomiast tak naprawdę wyglądało to tak, że jakby tam przygotowywałem sobie powiedzmy jakiś zamysł, że tak faktycznie można by to jakoś ugryźć tak dokumentalnie, natomiast pewnego dnia po prostu Kuba do mnie zadzwonił, mówi: słuchaj Jasiek, o dwunastej dzisiaj przyjeżdża Bodzio, ładujemy wszystkie rzeczy i do soboty nas nie będzie. I tak naprawdę ja jeszcze wtedy byłem w liceum, to tak naprawdę pakowałem cały sprzęt szybko do samochodu.
Uciekłem z ostatniej lekcji <laughs> i jechałem nagrywać właśnie, żeby mieć już powiedzmy właśnie tą dokumentację z samego momentu powiedzmy przeprowadzki. No a potem tak naprawdę jakby już cała mm, historia dalej się toczyła sama. <laughs>
Właśnie oglądając twój film miałem takie myśli, że z jednej strony to jest zgodnie z tytułem portret pewnego środowiska, pewnej społeczności, z drugiej strony portret niezwykłej indywidualności, która jakoś to środowisko ze sobą zespala i która nadaje temu właśnie jakąś taką moc, a z trzeciej strony właśnie wydało mi się, że to też jest właściwie taki portret przede wszystkim wielkiej i ogromnej pasji.
Tak, tak, to na pewno właśnie tutaj e, pierwotnie to jakby pierwszy taki rys powiedzmy jakiegoś scenariusza właśnie do tego filmu jakby zakładał, że to będzie w ogóle dokument tylko o Kubie. Właśnie on jest generalnie bardzo ciekawym człowiekiem, bardzo barwną postacią. No zarówno pod kątem tutaj tego, że jakby sam jest artystą, malarzem, jak i no właśnie angażuje się tutaj w pomoc taką na przykład ekologiczną. On bardzo tutaj jakby działa na rzecz chociażby bezdomnych zwierząt, bezdomnych psów, ale oprócz tego właśnie prowadzi te warsztaty i tak naprawdę tworzy taką no, niesamowitą społeczność. Właśnie jak ja tam trafiłem, no w zasadzie każdy, kto tam trafia na te warsztaty, to um, wydaje mi się, że może pierwotnie przychodzi z taką myślą, że idzie tak naprawdę tylko się nauczyć rysunku, idzie jakby przygotować się na egzaminy do szkół, a tak naprawdę z biegiem czasu wychodzi na to, że zostaje członkiem takiej jednej wielkiej rodziny. I to jest no naprawdę niesamowite właśnie. I to tak jakoś też mnie ujęło z racji tej, że no jakby sam jestem członkiem tej dekorowej społeczności i tak naprawdę przez to właśnie wydaje mi się, że właśnie zrodził się ten pomysł. Właśnie e, tutaj nasza koleżanka Justyna Betańska tak naprawdę w pewnym momencie rzuciła taki pomysł, e, że Kuba, czy ty jakby dałbyś zrobić w ogóle dokument o, o, o dekorze? I tak naprawdę jakoś ten pomysł został przeze mnie podchwycony. No niestety okoliczności, jakie się zdarzyły, to, że tak naprawdę ta zmiana miejsca nastąpiła, no trochę wbrew woli, bo to miejsce było bardzo jakby takie przepełnione różnymi, różnego rodzaju wspomnieniami. Ci właśnie główni bohaterowie, właśnie Kuba, jego siostra, która też się tutaj pojawia, oni tak naprawdę tam mieszkali od dzieciństwa i, i tak naprawdę i to była ich pracownia ich rodziców, a więc oni mieli no, mnóstwo wspomnień z tym miejscem. I tak naprawdę tutaj w pewnym momencie jakby przychodzi ten moment, że no niestety trzeba się pożegnać właśnie z tą, z tą pracownią i jakoś odnaleźć się w tej takiej nowej rzeczywistości. No a jeszcze warunki, jakie były, to, że wszystko było pozamykane, że tak naprawdę no już ten postępujący kryzys powiedzmy też było widać. No to tutaj jakby to wszystko przyspieszyło, no ale jednocześnie utrudniało, a więc tutaj powiedzmy cała ta społeczność, no właśnie z Kubą na czele stanęli przed takim no, wyzwaniem właśnie, żeby jakoś to odtworzyć, odbudować, pomimo tego, że tak naprawdę przez pewien czas w ogóle się nie mogli spotykać, ale i tak ci ludzie przychodzili pomagać właśnie tutaj, ładować te rzeczy wszystkie i, i, i tak to wyglądało właśnie z tej strony.
A możesz, Janek, jeszcze powiedzieć troszeczkę o samym funkcjonowaniu Dekory? To jest tak, że tam może przyjść każda osoba, jaka tylko ma na to ochotę, czy jednak odbywa się jakaś selekcja? No i przede wszystkim, skoro Dekora ma tak niesamowite osiągnięcia, czy w ogóle może liczyć na wsparcie, nie wiem, miasta, województwa, Ministerstwa Kultury, czy jakichkolwiek innych jednostek, no, które wydają się być po to powołane, żeby właśnie takie inicjatywy popychać do przodu?
Tak, no to znaczy jakby sama pracownia działa w ten sposób, że e, oczywiście przychodzą tam osoby, które już jakby, mm, to znaczy to nie jest tak, że trzeba mieć jakieś portfolio, dorobek, czy tam jakiś egzamin się zdaje. Tutaj bardzo często przychodzą ludzie, którzy tak naprawdę jakby mają w swojej teczce powiedzmy jeden, dwa rysunki, a Kuba powiedzmy tylko jakby przygląda się, rozmawia, jakby jakie są cele, ustalają sobie te cele. Tak naprawdę właśnie bardzo dużo osób przychodzi chociażby, żeby dostać się do liceum plastycznego u nas w Bydgoszczy, czy chociażby właśnie dostać się na studia, na architekturę, na, na malarstwo, na grafikę. I tak naprawdę w zależności od momentu, w którym przyjdą, to sobie ustalają właśnie z Kubą taki plan i potem albo się uczą tak naprawdę od zera, albo już szlifują jakieś umiejętności, które już mają. No i tak jak to właśnie było też widać w filmie, oni no w zasadzie w większości, o ile nie wszyscy, no zależy też od roku, się na te swoje wymarzone kierunki studiów dostają. Też była taka scena, co prawda ona jakby w trakcie montażu ona wypadła z tej, z tej finalnej wersji, bo już trochę zbyt wiele wątków nam się robiło tutaj, ale właśnie była taka scena, w której Kuba mówi, że na ten rok właśnie, w którym nagrywaliśmy, że tak naprawdę wszystkie założenia jakby egzaminacyjne, wszyscy ludzie, którzy chcieli się dostać tam, gdzie chcieli, no to się dostali. A co do wsparcia, no to szczerze mówiąc, wydaje mi się, że to jest to bardziej taka jakby kwestia tutaj do, dobrego zarządzania, krótko mówiąc, bo szczerze mówiąc, z tego co się orientuję, to też kamienica, która jakby, w której mieściło się to atelier, no to też to jest A D M, to należało do miasta i tutaj też jakby była kwestia taka, że chyba nie do końca się mogli z miastem dogadać, <laughs> a więc pod tym kątem to też jakby z jakichś środków takich publicznych to nie wiem do końca, jak to funkcjonuje, szczerze mówiąc. Wydaje mi się, że raczej, że raczej nie, że tutaj właśnie bardziej to jest kwestia tego, że po prostu Kuba, jak i sama Dekora po prostu zarówno w Bydgoszczy, jak i też w ogóle w okolicach jest już takim środowiskiem dosyć znanym, dosyć uznanym.
I tak naprawdę w momencie, w którym ktoś szuka po prostu pomocy w tej kwestii, szuka jakiegoś mentora właśnie tutaj, który no jednocześnie nauczy tego rysunku, a tak naprawdę wydaje mi się, że większość ludzi jakby nie zdaje sobie sprawy, że tak naprawdę oprócz rysunku dostają jeszcze no znacznie więcej, no to trafiają właśnie do Dekory bardzo często, najczęściej tak naprawdę chyba. I no to, co jest właśnie tak naprawdę to, co też jakby tutaj przyświecało mi w trakcie robienia tego filmu, tak właśnie też sobie rozmawiałem chociażby właśnie z moją mamą, która właśnie też jakby obserwowała ten cały proces tworzenia i tak naprawdę też jakby widziała, jak to wyglądało chociażby z mojej, ze strony mojej siostry, która też tam chodziła na zajęcia. No właśnie ona też mi tak zwróciła uwagę, że mówi, że tak naprawdę Kuba i w ogóle jakby cała ta społeczność Dekory tak naprawdę jakby to nie się nie ogranicza jedynie do nauki, tylko tak naprawdę, zresztą tam też w filmie pada takie zdanie, że Kuba nie jest jedynie nauczycielem, on jest autorytetem, takim nauczycielem też życia i myślę, że to też jest taki, taki ważny właśnie element tutaj, że ci młodzi ludzie, którzy tam przychodzą, nie dostają jedynie lekcji takiej technicznej, tam malarstwa, rysunku, czy w zależności tego, czegoś się chcą nauczyć, ale też po prostu odnajdują taką swoją drugą rodzinę, powiedzmy.
Szczególnie w dzisiejszych trudnych czasach takie jednostki, autorytety wydają mi się szczególnie potrzebne. Proszę Państwa, zachęcam do zadawania pytań naszym twórcom bądź składania gratulacji za to, że wygrali trzynastego Solanina. Mamy jakieś pytania?
Śmiało, to nie wiadomo, czy tutaj jeszcze coś wygrają i przyjadą.
O, organizatorzy mi już tutaj pokazują, że przekroczyłem czas, więc proszę Państwa, ostatni raz zapytam, czy ktoś ma ochotę podzielić się opinią o filmie, coś skomentować, powiedzieć, jak się podobało bądź nie podobało, bądź zadać pytanie?
Oba obrazy podobały się. Myślę, że tutaj nasza pewnie obecność. Gratulujemy, no i czekamy na więcej.
No i to będzie piękna puenta tego spotkania,
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
głos publiki. Bardzo dziękuję, proszę Państwa. Antonio Galdamez i Jan Sokala.